Cześć, zapraszam do kolejnej części kursu Mikrotik od zera. W tej części zestawimy połączenie IPsec między dwoma modelami Mikrotika, czyli site-to-site z wykorzystaniem certyfikatów. Jeżeli nie wiesz, co to jest IPsec albo jak działa I K E, zapraszam do obejrzenia poprzedniego materiału. Zaczynamy od pierwszego routera i wygenerowaniu odpowiednich certyfikatów. Jeżeli masz własne C A, możesz taki certyfikat zaimportować na router i nim podpisywać inne certyfikaty. My przygotujemy wszystko na Mikrotiku. Zaczynamy od wygenerowania certyfikatu C A, którym podpiszemy późniejsze certyfikaty. Znakiem plusa dodajemy nowy wpis. Pole Name oraz Common Name podajemy dowolnie. Key Usage zostawiamy domyślnie zaznaczone opcje.
Come to my house, baby.
Otwieramy terminal i podpisujemy nasz certyfikat. C A C R L Host podajemy adres I P routera. Jest to bardzo ważne w przypadku odwoływania certyfikatów.
Come to my house, baby. Come to my house, baby.
Przechodzimy do utworzenia certyfikatu dla serwera. Pole Name podajemy dowolnie. Pole Common Name uzupełniamy adresem I P bądź domeną, jeżeli mamy. Key Usage zostawiamy na T L S Server, T L S Client.
Come to my house, baby.
Klikamy OK, następnie prawym myszy i podpisujemy certyfikat. Jako C R L ponownie wskazujemy adres I P routera.
Come to my house, baby.
Teraz przygotujemy certyfikat dla klienta. W polu Common Name podajemy domenę, jeżeli mamy, bądź publiczny adres I P. Podobnie jak wcześniej podpisujemy nasz certyfikat. Następnie musimy wyeksportować certyfikat dla klienta, klikając prawym przyciskiem myszy i eksport. Wybieramy P dwanaście, ponieważ zostanie od razu dołączony certyfikat C A. Za pomocą przeciągnij upuść kopiujemy go na pulpit.
Come to my house, baby.
Przechodzimy na I P, IPsec i zaczynamy od przygotowania fazy pierwszej. Parametry zabezpieczeń konfigurujemy analogicznie jak wcześniej, czyli S H A jeden A E S sto dwadzieścia osiem i lifetime na jedną godzinę. Tym razem P F S zostawiamy na none. Przechodzimy do fazy drugiej, używając S H A dwieście pięćdziesiąt sześć, A E S dwieście pięćdziesiąt sześć i lifetime na jeden dzień.
Następnie klikamy w Peer i dodajemy nowy wpis. W polu adres podajemy publiczny adres I P drugiego routera, w polu local publiczny adres obecnie konfigurowanego routera. Do tej pory konfiguracja IPsec przebiega tak samo jak w materiale wcześniej.
Come to my house, baby.
Jednak w przypadku Auth Method wybieramy podpis cyfrowy. Pokazują się dwa pola, certyfikat i remote certificate. W pierwszym polu wskazujemy certyfikat serwera. Drugie pole, remote certificate, może zostać puste. W takim przypadku router zaakceptuje wszystkie połączenia z certyfikatem podpisane przez nasze C A. Jeżeli chcemy bardziej spersonalizować połączenie, w Remote Certificate należy wskazać certyfikat klienta oraz zmienić Match by na certyfikat. Wtedy podczas połączenia weryfikowana dodatkowo jest nazwa z pola Common Name. Generate Policy ustawiamy na Port Strict. Przechodzimy na Policy i dodajemy nowy wpis. Ruch z podsieci lanowych chcemy tunelować, dlatego przy S R C Address podajemy podsieć lanową routera, a w Destination Address podsieć lanową zdalnego routera.
Come to my house, baby.
Przechodzimy na zakładkę I P Firewall i odblokowujemy porty pięćset i cztery tysiące pięćset. Dodatkowo musimy zbypassować maskaradę, tworząc nową regułę, która musi znajdować się nad natującą regułą.
Come to my house, baby.
Przechodzimy na drugi router. Podobnie jak wcześniej zaczynamy od certyfikatów. W tym przypadku nie będziemy generować certyfikatów, tylko zaimportujemy chwilę wcześniej stworzone certy. Za pomocą drag and drop przerzucamy plik. Przechodzimy na system, certyfikaty i klikamy w import.
Edytujemy pola name dla certyfikatów, ułatwi to nam późniejszą pracę.
Come to my house, baby.
Przechodzimy do konfiguracji IPsec, faza pierwsza i faza druga muszą posiadać zgodne parametry połączenia. Wskazujemy certyfikat serwera, pole Remote Certificate zostawiamy puste. Pozostałe parametry ustawiamy jak przy routerze pierwszym, pamiętając o zmianie podsieci lokalnej i publicznym adresie I P.
Come to my house, baby. Come to my house, baby.
Come to my house, baby.